Dawno, dawno temu był sobie mały chłopiec, który miał bardzo zły charakter. Jego ojciec postanowił dać mu worek gwoździ i powiedział, że za każdym razem, gdy chłopiec straci panowanie nad sobą, musi wbić gwóźdź w ich płot. Pierwszego dnia chłopiec wbił 37 gwoździ w płot. W ciągu następnych kilku tygodni chłopiec stopniowo nauczył się nad sobą panować, a liczba gwoździ, które wbijał w płot, powoli malała. Odkrył, że łatwiej jest panować nad swoim gniewem, niż wbijać gwoździe w płot. I w końcu nadszedł dzień, w którym chłopiec wcale nie stracił panowania nad sobą. Opowiedział ojcu o tej nowinie, a ojciec zasugerował, że chłopiec powinien teraz wyciągać gwóźdź każdego dnia, gdy utrzyma swój gniew pod kontrolą. Dni mijały i młody chłopiec w końcu mógł powiedzieć ojcu, że wszystkie gwoździe zniknęły. Ojciec powiedział: dobrze sobie poradziłeś, mój synu, ale spójrz na dziury w płocie. Płot nigdy nie będzie taki sam. Kiedy mówisz coś w gniewie, pozostawiają bliznę dokładnie taką jak ta. Kontroluj swój gniew i nie mów ludziom rzeczy w przypływie emocji, których możesz później. Zostaw lajka, subskrybuj.